Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie, wszelkie rozproszenie i nieuwagę. Wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa, bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Mieścia Bożego proszę prosząc cię najpokorniej Panie Jezu Matko Bosza oraz wszyscy święci błogosławieni ostrowie i potrzebne łaski dla naszych bliskich. Za każdą pomoc z całego serca Dziękuję. Amen. O krwi wotu, która wetresłaś wówczas, z tej słodszego serce słowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyś mu lekki pokusie, ale nas paw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, mocno z synami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę. Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, syna jako jedynego, pana naszego, który się począł, z ducha świętego, narodził się z Maryi panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z partwych stał, wstąpił na niepiosa. Siedzi po prawicy Boga, ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała smacznych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajek op polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego. Klajek opolstej męki, mimi się cieple nas i świata całego. Klajek oporstej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Męki mi się dla nas, i świata całego. Klejek o polestej męki, mi się dla nas, i świata całego. Klejek o polestej męki, mi się dla nas, i świata całego. ko o polestej męki, mi się dla nas, i świata całego. ko o polestej męki, mi się dla nas, i świata całego. ko o polestej męki, miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, Duszę i pustwo, Najmniejszego Syna Twojego, A Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, Na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się cietle nas i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się citle nas i świata całeko. Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas, i świata całego Klajek o polestej męki, mimo się cieple nas i świata całego Klajko polestej męki, mimiło się cie nas i świata całego klejko polestej męki, mimiu się dla na nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla na nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimiu się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporstej męki. Mimiło się świata całego. klejko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporstej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. męki. Mimoświęcić dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimoświęcić dla nas i świata całego, klejko polestej męki, mimoświęcić dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo Najwyższego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Klajek op polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajek o męki, mimo się ci nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i și� świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, się uścicit dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiercельny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiercельny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiercельny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, aby się opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie przyczyną proś, tą ufnością ożywiony do ciebie, o Pana nad Panami i matko, piękną do ciebie, przychodzą, przed topą jako okrzesznik płaczący stoją, o matko słowa, aż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszej łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę składem w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, ci i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię. Panie Jezu, przez polestą męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, nie na krzyżu, przez najświętszą, a konią Twoją, przez mięsiercie serce, posze, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne posze, osłoń nas przed oczami swych duchów. Sekci posłużyć się chrami aby nas oblokowały i odcięły, możliwość wpływu, działania demonów, szatana, swego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, swojej łaskawości, powierzchni Boże, truce świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen duchu święty, duchu mądrości. Prawiedź kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu światłości. Wasięcej kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu czystości. Wasięcej kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu mocy. Spieraj kapłanów i siostry sekonne. Duchu święty, duchu Boży. Spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesie słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości rozpalaj serca, by w tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych Strzałustyny, z Panem pokojem Akaja.